Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie Forza Horizon pięć. W poprzednim materiale mieliśmy okazję rozegrać sobie dwa wyścigi drogowe. Dzisiaj zupełne przeciwieństwo, dzisiaj będzie totalny offroad. No i pobawimy się zupełnie nowymi furkami, których jeszcze w Forzie Horizon nigdy nie było. Tak więc dawajcie łapki w górę, jeśli wam się odcinki podobają. Ale tu buja tym Porszakiem, ja pierdzielę. No zdecydowanie tutaj fajnie stwierdziłem, będzie sobie pośmigać tymi nowymi autami, poznać je.
In four hundred meters, turn right.
Wprawdzie Porsche, którym jadę, był już dostępny w Forzie Horizon cztery, no ale nie w takiej wersji, jaką tutaj mamy do dyspozycji.
Turn right.
Jestem ciekaw, czy już ktoś z was się domyśla, czym ja tutaj właśnie sobie śmigam. Może dam wam malutką podpowiedź. No i jak widzicie, jest to Porsche Macan w wersji R R, czyli zupełna nowość w serii Forza Horizon, bo takiej wersji jeszcze nie mieliśmy. Przed nami też kolega tutaj widzę jedzie tym samym wozem. Ten samochód już był chyba na pierwszym pokazie e, pokazany. E, pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, kiedy widziałem tego Porszaka, to to, że ma żółtą tablicę, starą żółtą tablicę rejestracyjną.
In four hundred meters, turn left.
A wtedy jeszcze rozkminialiśmy, o co z tymi tablicami chodzi. I się okazuje, że tutaj mamy po prostu dwa rodzaje tablic. Jedne są białe, drugie żółte. E, I nie mamy za bardzo wpływu na to, jaki samochód, jaką rejestrację niestety posiada.
Turn left. In two hundred meters, turn left.
E, tak więc twórcy z góry jakby tutaj je zakładają nam.
Turn left. You have arrived at your destination.
Ale dobra, mamy pierwsze zawody. Rozegrajmy sobie je. Tor przełajowy na lotnisku. Trzy okrążenia. Ale wystrzelili do przodu. Kurczę, odnoszę wrażenie, bym zaspał lekko ten start, ale robiłem co w mojej mocy. Czekajcie, może troszeczkę tutaj na granicy checkpointów sobie śmigniemy, żeby ich dogonić. Nie wiem, być może po prostu mają nieco lepsze maszyny. W ogóle tego Forda Bronco, który przed nami jedzie, musimy sobie też dzisiaj przetestować, zobaczyć, co ten samochód ma do zaoferowania. Ale dobra, jak widzicie, jesteśmy na prowadzeniu. W ogóle co do checkpointów, są tak samo upierdliwe jak w przypadku Forzy Horizon cztery. To nie jest The Crew dwa, gdzie możemy pojechać sobie obok checkpointu zewnętrzną stroną. Tutaj jak coś pominiemy, to jest lipa. Ja w ogóle wyłączyłem sobie cofanie. Jest to, myślę, fajna opcja, nie jeździć w ogóle w tej grze z możliwością cofania.
bo lepiej uczycie się po prostu pokonywania tras i potem wam będzie zdecydowanie łatwiej, uwierzcie mi, na online, gdzie tego cofania nie ma. To znaczy jest cofanie w trybie multi, ale no jeśli cofniemy, no to nie oszukujmy się, nie ma szans, że zajmiemy jakąś fajną lokatę. Trzeba jeździć precyzyjnie i kiedy właśnie macie takie wspomagacze jak cofanie czasu na singlu i się do tego przyzwyczaicie i będziecie nadużywać tego, to potem zdecydowanie ciężko będzie wam bez tego jeździć właśnie na multi. Tak więc zdecydowanie mogę wam doradzić wyłączenie tego od samego początku. Ale powtórzę się, niemniej jednak <laughs> według mnie te lotnisko w Forzie Horizon pięć to jest jedna ze zdecydowanie najlepszych miejscówek. Tutaj jest naprawdę sporo możliwości, żeby porobić nawet jakieś swoje tory. Tutaj widziałem, że w okolicy tych samolotów mamy różnego rodzaju skocznie, możemy sobie na te samoloty wjechać nawet, tak więc już się nie mogę doczekać, aż pojawi się kreator tras w pełnej wersji gry i będziemy sobie tworzyć jakieś trasy. Zarówno ja coś potworzę, bo zdecydowanie lubiłem to robić w czwórce, ale też pewnie wy jakieś trasy będziecie udostępniać, jak było to w przypadku Forzy Horizon cztery. Na Discordzie swego czasu wrzucaliście tego dosyć sporo. Przy okazji też zapraszam was na naszego Discorda, mamy tam dział poświęcony właśnie Forzie Horizon, gdzie sporo dyskusji ostatnio się tutaj rodzi na temat piątki. No i moi drodzy, ostatnia prosta. Wjeżdżamy na metę. Macan R R spisał się w tych zawodach, jak widzieliście, doskonale. No ale przed nami już kolejne zawody, tak więc zobaczmy, co my tu mamy. Tor crossowy w miasteczku. Okej. Pojedziemy sobie tam, oczywiście je rozegramy, ale tak jak wam mówiłem, chciałbym każde zawody rozegrać innym autem, tak więc pozwólcie, że sobie tutaj już od razu zmienimy pojazd na Forda Bronco i to właśnie nim sobie tam pojedziemy. Forda Bronco już chyba każdy z was kojarzy, on pojawiał się praktycznie na każdej transmisji. Tak często o tym aucie wspominano, że ja otwierałem lodówkę i słyszałem Ford Bronco. E, zakładam, że wynika to z tego, że twórcy bardzo się cieszą, że mają jakąś współpracę z Fordem. I dosłownie no na każdej, na każdej transmisji było Ford Bronco powtarzane kilka, <laughs> kilka razy. Ale muszę przyznać, że jest to bardzo fajny samochód. Miałem okazję nim troszeczkę już sobie pośmigać w tym trybie tutaj, wiecie, swobodnym.
Zwróćcie uwagę, czekajcie, sobie tutaj jadę na prostą i patrzcie to. Tutaj jak wygląda nasza deska rozdzielcza. Niestety jest tutaj podany licznik w milach, w przeciwieństwie do tego prędkościomierza w samej grze. Ale też bardzo fajnie są te zegary cyfrowe tutaj animowane. Normalnie, jak widzicie, mamy tutaj ukazane obroty silnika. Bardzo fajna ciekawostka, zdecydowanie. Szkoda, że te ekrany radia nie są w ten sam sposób gdzieś tam animowane. Byłby to na pewno fajny smaczek. No ale przed nami kolejny wyścig i skupmy się na nim, a nie na pierdołach. Kręty szlak na zboczach szczytów. Okej. No i jak widzicie, tutaj zupełnie inna konkurencja, auta bardziej seryjne, takie powiedziałbym salonowe. Nie są to furki typowo offroadowe, no ze względu na to, że ja też sobie wybrałem Forda Bronco, którego sobie można normalnie kupić i jeździć po drogach. <laughs> To jest auto, którym sobie na co dzień możemy jeździć po mieście, a gdzieś tam w weekendy pośmigać po jakichś bezdrożach. Tak samo cała reszta fury, które tutaj widzimy. Co ciekawe, jeśli chodzi o tego Forda Bronco, to zwróćcie uwagę, że w tej tylnej szybie mamy dosyć sporo rzeczy, które nam się odbijają. Na dobrą sprawę jest takie duże lusterko, więc możemy sobie ocenić, gdzie tam są rywale i z której strony chcą nas wyprzedzić. Chociaż czekajcie, czy my mamy auta widoczne w tym? Czekajcie, bo nie wiem, czy... Nie, aut chyba nie ma w tym lusterku. Chyba nie. Dobra, już chciałem chwalić dzień przed zachodem słońca, ale okazuje się, że po prostu mamy samą drogę wygenerowaną. Zakładam, że konsola może nie wyrobić, tak? Mówiono, że ray tracing będzie tylko chyba w Forzie Vista, w samej grze go nie będzie. Konsole tej nowej generacji tak są mocniejsze niż chociażby Xbox One czy P S cztery na premierę. Więc tutaj też na pewno można być zadowolonym z tego, jak wygląda graficznie ta gra. Ja sobie gram, tak jak wam mówiłem, w cztery K w trybie wydajności, czyli w sześćdziesięciu F P S-ach. Tak więc ta gra graficznie tak no super nie wygląda, tak? Bo wolałem mieć te sześćdziesiąt F P S-ów, natomiast i tak ona, powiem wam szczerze, robi ogromne wrażenie i mi, szczerze powiedziawszy, nic więcej nie potrzeba. Szczególnie, że jak gramy, to i tak zbyt nie skupiamy się na tym wszystkim, co nas otacza, jak kiedy wy oglądacie sobie te materiały. To trzeba sobie otwarcie powiedzieć. W grach wyścigowych fajnie, jak to wszystko fajnie wygląda, ale mówię, no głównie skupiamy się na tym, co <laughs> przed nami, na dobrą sprawę.
E, I też były pytania z waszej strony, e, czy wiem, jak będzie wyglądała wersja na Xboxie One. Powiem wam tak, w chwili obecnej wiem, że będzie to Full H D i trzydzieści F P S ów. I nie bójcie się, że ta gra będzie wyglądała tak jak Forza Horizon dwa na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, bo już takie komentarze wasze widziałem. E, Forza Horizon dwa na Xbox trzysta sześćdziesiąt to była gra tworzona zupełnie przez inne studio. Po prostu w jednym czasie dwa osobne studia tworzyły dwie osobne gry. Wynikało to mocno z tego, że Xbox trzysta sześćdziesiąt po prostu nie poradziłby sobie z wygenerowaniem wtedy, e, takiej, e, jakości graficznej. Natomiast w przypadku Forzy, no mówię, ta gra jakoś mocno się nie różni od, e, czwórki, a tak więc powinno to wszystko wyglądać bardzo podobnie. Twórcy tylko wspominali, że nie będzie tak dobrych dźwięków, one będą bardziej skompresowane w wersji na Xboxie One, natomiast cała reszta no będzie wyglądała pewnie podobnie jak czwórka, tak więc tutaj nie ma się co bać, że będzie to powtórka <laughs> z Forza Horizon dwa. No ale też oczywiście trzeba mieć tą świadomość, że cudów też nie ma co oczekiwać i gra nie będzie na pewno tak wyglądała jak na Xboxach Series, nie? Ale też fajne jest to, że jak sobie kupicie cyfrowo wersję na Microsoft Store, to będzie ona od razu działała na P C-tach, na Xboxach One i na Xboxach Series, więc jak sobie a później kupicie na przykład Xboxa Series, to nie trzeba będzie kupować nowej gry, tak więc jest to fajna rzecz. I taki plus w przeciwieństwie do wersji Steamowej, nie? Jak kupicie wersję Steamową, to ona tylko na P C będzie działała. No i znowu ten ekran mamy, gdzie konkurencja dojeżdża. No to co, moi drodzy, skoro Ford Bronco został przez nas tutaj przetestowany, to warto by było sobie rozegrać jakieś nowe zawody. No nie ma tutaj w tym demku tych zawodów zbyt wiele. Jak widzicie, pozostały nam tylko w sumie dwa wyścigi do rozegrania, więc może pojedziemy sobie na festiwal i kupimy sobie tego drugiego Forda Bronco.
Around when it is safe to do so.
Jest to taka wersja prototypowa, bardziej pod, powiedzmy to, ciężki offroad. Tutaj widzieliście, mieliśmy całą trasę po asfalcie, tak więc za tym idzie.
In four hundred meters, turn left.
Teraz fajnie by było do takich bardziej offroadowych zawodów zabrać sobie coś bardziej rasowego, tak więc fajnie by było tego Forda Bronco sobie potestować.
Recalculating route.
Chciałbym też wam pokazać jakieś egzotyki w tym demku, ale muszę wam powiedzieć, że one tak dużo kosztują, a tych zawodów jest tak mało w tym demku, że ciężko będzie na nie zarobić.
Turn around when it is safe to do so.
Tak więc prawdopodobnie zobaczycie je dopiero gdzieś tam, jak już będę miał dostęp przedpremierowy do pełnej wersji gry.
four hundred meters, you will arrive at your destination.
Na razie trzeba te pieniądze oszczędzać troszeczkę i robić jakieś racjonalne zakupy.
You have arrived at your destination.
Zobaczymy sobie w ogóle, ile ten Ford Bronco kosztuje. Aktualnie mamy milion sześćset tysięcy. E, tak więc wydaje mi się, że ten Bronco był za pół miliona, jakoś tak, czekajcie. E, dwieście pięćdziesiąt kosztuje tylko, tak więc jak widzicie, zdecydowanie warty jest swojej ceny, opłacalny jest to zakup. I tu mamy tylko jedną wersję kolorystyczną, jak widzicie. Okej, kupmy sobie go. Niestety tutaj nic nie mogę w tym Fordzie Bronco ściągnąć, więc pokażę wam go tylko z każdej strony, jak on tutaj się prezentuje. Może wejdźmy też do środka. No i tak, moi drodzy, wygląda ten samochód wewnątrz. Muszę przyznać, że różnica jest spora w porównaniu do wersji seryjnej. Dobra, moi drodzy, bierzemy go na warsztat i sprawdźmy przede wszystkim, co tutaj wizualnie można by było w nim zmienić. A, czyli mamy tylko halogen do zamontowania. No to co, w takim razie zrobimy sobie taki szybki tuning, weźmiemy sobie e, najlepsze możliwe części. No w ogóle ten samochód też jest w pakiecie powitalnym. Można chyba ten pakiet kupić za dwie dyszki albo za dyszkę, nie pamiętam już. I wtedy taki Ford Bronco jest na starcie za friko e, i już w A-klasie, tak więc troszeczkę mocniejszy niż ta wersja, którą ja tutaj kupiłem. E, no ale dobra, montujmy tutaj wszystko co najmocniejsze. Dobra. W tych Turbo Specialkach tylko jest taki dodany lekki świst i jego najbardziej słychać, jak gramy sobie z pierwszej osoby. E, tak więc tak to wygląda. Tutaj warto by było sobie nieco poszerzyć opony. Okej. Felgi zostawimy, bo mi się podobają. Jedyne co, to moglibyśmy sobie je troszeczkę powiększyć. Okej. No i tutaj byliśmy, tak więc jeszcze wam pokażę, jak inne silniki by brzmiały w tym modelu.
No muszę przyznać, że niektóre by tutaj pasowały do tego auta, ale dobra, robimy szybkie zakupy i lecimy na zawody. No patrząc na tył tego auta, zdecydowanie serii on nie przypomina. E, tak więc dobra, moi drodzy, zaznaczę sobie tą traskę, na którą będziemy teraz się udawali, ale też chciałbym sobie chwilę tutaj posprawdzać ten samochód w boju, zobaczyć, jak w ogóle tutaj nim się jeździ, jak on skręca, zanim tam w ogóle dotrzemy do kolejnych zawodów.
In one hundred meters, turn right. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Powiem tak, robi zdecydowanie wrażenie. Fajnie w ogóle naprawdę pobawić się tymi zupełnie nowymi modelami aut w Forzie Horizon pięć.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Ja chciałbym, żeby ich było jak najwięcej i tylko liczę naprawdę na to, że twórcy nas nie zawiodą i w tym sezon pasie będą tylko nowe fury. Też nie oczekuję, żeby to były tylko te najnowsze modele aut, ale fajnie, żeby to były auta, których jeszcze wcześniej nie widzieliśmy. Fajnie też by było oczywiście zobaczyć jakieś auto takie, powiedzmy, bardziej standardowe, które widzimy normalnie na ulicach, ale żeby to były totalnie nowe sztuki.
In four hundred meters, you will arrive at your destination.
Na to bardzo mocno liczę i mam nadzieję, że pod tym względem się nie zawiodę. No dobra, ja myślę, że jestem już pomału gotowy, moi drodzy. Tak więc lecimy.
You have arrived at your destination.
sześć przecinek dwa kilometra i mamy, jak widzicie, zawody z punktu A do punktu B. Tak więc dobra, bierzemy Forda Bronco, napęd na cztery buty, opony offroadowe, no rasowa tutaj, kurde, Dakarówka. Ale ten samochód zarówno z przodu, jak i z tyłu wygląda przekozacko. No a w stawce mamy, jak widzicie, tego miniacza z Forzy Horizon cztery. Z przodu też kolejny miniacz, Porsche Macan R R. I tak patrzę, tam jest chyba też Bronco. Zastanawiam się, czy mamy tutaj tą Toyotę offroadową w stawce, ale... Nie, nie ma tej Toyoty. Kurczę, muszę wam ją pokazać w jakimś kolejnym odcinku, bo ten samochód jest rewelacyjny. Według mnie to jest jeden z lepszych tych nowych samochodów, które są dodane do piątki. Miałem okazję go spotkać w trybie swobodnym. Oglądałem go sobie w trybie foto i robi naprawdę przegenialne wrażenie.
Ale to może innym razem sobie go zakupimy. Tymczasem trzeba tutaj tego skubańca małego dogonić. Ale poleciał. Kurde, my zdecydowanie jesteśmy tutaj chyba ciężsi, że tak daleko nam tutaj dwa auta odskoczyły teraz. Dobra. Coś nam kolega <laughs> zamulił tutaj pod górkę. Już się bałem, że znowu ktoś mi tutaj przeskoczy, ale nie tym razem. Trzeba, kurde, sobie wybierać jak najkrótszą linię przejazdu, aby nas nie dogonili. O fuck, o fuck. Dobra, zmiana kamery szybka, bo sobie tylko niepotrzebnie utrudniłem, ale też chcę wam pokazać chociaż kilka sekund na tych innych kamerach, żebyście zobaczyli, jak te samochody wyglądają z wnętrza. No i jak widzicie, już jest meta. Dosyć szybkie te zawody. Przydałoby się coś dwa, trzy razy dłuższego, no ale niestety chyba takich rzeczy w demku nie uświadczymy. Myślę, moi drodzy, że sobie w tym miejscu zakończymy ten dzisiejszy odcinek, bo na dobrą sprawę został nam ostatni już tutaj wyścig offroadowy oraz ostatnia misja fabularna. A tak więc za tym idzie, wydaje mi się, że kolejny odcinek będzie tak idealnie na pół godziny, więc sobie rozbijemy to na dwa osobne materiały, żeby też ten odcinek zbyt długo nie trwał. Postaram się oczywiście kupić jakiś kolejny samochód do następnego odcinka, coś nowego, czego jeszcze w serii Forza Horizon nie było. Zobaczymy, czy starczy mi na tą Toyotę, jak nie, to ewentualnie sobie kupimy nowego Land Rovera. Chciałbym kupić sobie wszystkie auta nowe, które pojawiły się w Forzie Horizon pięć, ale musicie mieć też świadomość tego, że taki Mercedes Project One, czyli ten samochód okładkowy, kosztuje aż dwa i pół miliona. Praktycznie każdy ten nowy egzotyk to jest powyżej miliona. A ciężko jest zarobić w demku, kiedy do dyspozycji mamy kilka zawodów na krzyż. Tak więc pewnie te nowe furki, te egzotyki nowe, które się pojawiły, te hypercary, pokażę wam, jak już będę miał dostęp do pełnej wersji gry, którą też prawdopodobnie będę miał na kilka dni przed tą oficjalną premierą, tak więc Wszystko wam w swoim czasie na pewno pokażę. Możecie liczyć zdecydowanie na to, że materiałów z Forzy Horizon pięć na moim kanale będzie w tym roku naprawdę dużo, ponieważ też będę miał znacznie więcej czasu niż w latach ubiegłych, kiedy grałem to chociażby Forza Horizon trzy czy cztery. Bardzo często to wyglądało tak, że grałem sobie w czwórkę, ukończyłem ją, potem były inne gry, które trzeba było przechodzić i tego czasu było mało. Dzisiaj, kiedy kanał troszkę idzie w innym kierunku, bardziej pod content motoryzacyjny z gier wideo, no to tego czasu na Forzę będzie znacznie, znacznie więcej i będę starał się tutaj realizować każdy pomysł, jaki mi będzie siedział w głowie, ale też będę na pewno sobie czytał wasze komentarze i to, co będziecie chcieli zobaczyć, tak więc zawsze możecie te komentarze sobie tutaj pisać, proponować jakieś różne rzeczy. Ja obiecuję wam z tego miejsca, że każdy komentarz będę sobie czytał, analizował. Tak więc co, zachęcam was zdecydowanie do komentowania. Ja sobie tutaj jeszcze troszeczkę pojeżdżę, pozwiedzam sobie ten świat, bo są tutaj na przykład rejony, w których jeszcze ani razu nie miałem okazji być. A jak widzicie, chociażby w takim terenie jest tutaj zdecydowanie co robić. Ja tylko czekam, aż odblokują tryb do tworzenia tras, żeby tutaj się pobawić, bo jest naprawdę spory potencjał, żeby tutaj robić jakieś naprawdę przekozackie, długie, kręte trasy po różnorodnych terenach. No ale już tutaj nie zanudzam, żegnam się z wami, dzięki za to, że oglądaliście ten odcinek. Co tu się dzieje? Zobaczcie, jak się gleba tutaj pod nami zapada. No ładnie, ładnie. Dobra, moi drodzy, dzięki za dziś, trzymajcie się i do następnych materiałów z Forzy Horizon pięć. Trzymajcie się, cześć!